Cześć, jestem Ola.
A ja Karolina, rekruterki IT, dział outsourcing Devire.
Dla jednego z naszych klientów w Krakowie, lidera na rynku IT zajmującego się m.in. konsultingiem, aktywnie poszukujemy osób z obszarów takich jak Security, Data Center, Collaboration oraz Cloud. To oczywiście zależy od pozycji, ale przy większości stanowisk mile widziane są certyfikaty takie jak CCNA, CCNP oraz CCIE. Średnia stawka, jaką proponujemy na danym stanowisku, waha się od 16 do 25 tysięcy złotych przy kontrakcie B2B. Stawka ta oczywiście jest uzależniona od doświadczenia kandydata oraz danego projektu.
W trakcie procesu rekrutacji pomożemy Ci przygotować odpowiedni CV oraz podpowiemy, jak najlepiej zaprezentować się na rozmowie u klienta. Udzielimy Ci pomocy przy zakładaniu działalności gospodarczej, a w trakcie Twojej pracy będziemy do Twojej dyspozycji w razie potrzeby. Gdy Twój projekt będzie dobiegał końca, postaramy się znaleźć Ci nowy.